Doskonałych. I powiem wam dobrą nowinę. Bóg nie czeka ze swoją mocą w naszym życiu do tego, aż my się udoskonalimy. Krzyż zadziałał. Jesteśmy według Boga umarli dla tego świata i ożywieni przez Jego Ducha do życia w Jego Królestwie. Tak Bóg nas widzi dzisiaj. Wiecie co? Ja każdego dnia wstaję rano i mówię tak: halleluja. Dzisiaj będę żył zwycięskim życiem. Halleluja. Dzisiaj znowu będę zwyciężał. Ja wierzę w to. Ja wierzę, że jeżeli krzyż zadziałał w moim życiu, to ja jestem nowym stworzeniem i dzisiaj za pomocą tego krzyża uderzam w każde dzieło diabła w moim życiu. Co też oznacza, że mogę sobie na luzie chodzić po tym świecie. Rozumiecie? Wiecie, ja, ja wam coś powiem. Dla mnie kiedyś monogamia to był dział chemii. Ja uważałem, że jeżeli facet myśli tylko o jednej kobiecie, to jest chory psychicznie, że jest niezrównoważony. A potem poznałem Jezusa. I Jezus Chrystus powiedział mi, że jest możliwe, Artur, żebyś tylko myślał o jednej kobiecie. I wiecie co? Ja się zgodziłem po prostu z Nim. Powiedziałem, dobrze. Dobrze. I Bóg mi zaczął pokazywać różne fragmenty Bożego Słowa. I ja zacząłem je ogłaszać. Bo co? Bo życie i śmierć jest w mocy języka. I kto język ma pod władzą Bożego Ducha, to co ma wszystko, tak? Zobaczcie, jedną rzecz z ciała dasz Duchowi Świętemu, swój język, tak? I zaczniesz sterować całym swoim życiem. W moim domu, ja wam powiem, jak yy, Bóg, jak stosowałem krzyż w moim małżeństwie. Po całym domu były porozwieszane kartki. Tam, gdzie się goliłem, w ubikacji, gdzie spędza się troszkę czasu, przy szafie, przy włącznikach na światło, było Boże Słowo dotyczące małżeństwa, Boże prawdy. I chodziłem się golić i mówiłem tak. Kocham swoją żonę, jak Chrystus kocha Kościół. Kocham swoją żonę, jak Chrystus kocha Kościół. Rozumiecie? Ja tak funkcjonowałem i rzeczy zaczęły się układać. Zaufałem Bogu, że umarłem dla poligamii. Rozumiecie? Zaufałem Bogu, że jestem myśli Chrystusowej, chociaż diabeł przerzucał przez mój umysł setki pornograficznych obrazów. Ja się modliłem innymi językami, a przez głowę przechodziła mi pornografia. Znacie to, panowie? Wiecie, o czym mówię? Rzadko kto się przyznaje do tego w zborach, ale tak jest.
Albo przychodziły mi inne rzeczy, ale ja się tym nie przejmowałem, tak? Ponieważ zapoznałem się z Bożym Słowem, które mówiło, że narodził się z Bożego Ducha mój duch, a nie moja dusza, prawda? Nie mój umysł się narodził, a mój umysł będzie zmieniany Bożym Słowem. Więc ja modliłem się, przez mój umysł przebiegały złe myśli, a ja ogłaszałem, że jestem myśli Chrystusowej. <laughs> Rozumiecie? I po pewnym czasie okazało się, że w moim umyśle istnieje tylko jedna kobieta, która interesuje mnie od strony emocjonalnej i seksualnej. I to jest moja żona. To się nazywa cud. I wiesz, gdybym ja dzisiaj widział e, nagą kobietę przed sobą, to ja się na nią nie rzucę, ani ja, ja nie zgrzeszę. Ja powiem, ubrać cię. Nie za zimno ci. Może cię ubrać. Rozumiesz? Chcę ci powiedzieć, że to są rzeczy możliwe, że tak działa krzyż. Że krzyż nie działa w ten sposób, że my e, nawróciliśmy się, a teraz będziemy siedzieli jak mysz pod miotłą i mówili, o, żeby nie zgrzeszyć, żeby wejść do nieba, mam dla ciebie dobrą nowinę. Jeżeli nie popełnisz grzechu śmiertelnego, czyli będąc dojrzałym chrześcijaninem, wypełnionym Duchem Świętym i będącym w służbie, doświadczywszy mocy wieku przyszłego, czyli potężnych manifestacji Bożych, nie odwrócisz się od Jezusa, rozumiesz? To niestety, ale pójdziesz do nieba. Mam dla ciebie dobrą nowinę. Nawet jeżeli upadasz codziennie, pójdziesz do nieba. Bo krew Jezusa obmywa cię. I kiedy przychodzisz przed Boży tron i mówisz, przepraszam, tato, tak? To krew Jezusa obmywa twój grzech. I jeżeli diabeł cię dzisiaj oszukuje, że jesteś zbyt mało dojrzały, że jesteś zbyt słaby jeszcze, żeby głosić Ewangelię, żeby usługiwać na maksa, żeby wszystko położyć na rzecz Królestwa, to powiedz mu, precz szatanie w imieniu Jezusa. Narodziłem się na nowo. Krzyż zadziałał w moim życiu. Nie boję się i nie lękam. Będę szedł do przodu i nic mnie nie zatrzyma. W twoim duchu, odrodzonym duchu, masz pragnienia szerzenia Bożego Królestwa. A diabeł ci przychodzi i daje ci potępienie. I mówi, wiesz, jeszcze musisz ukrzyżować swoje ja. Ja nigdy nie przeczytałem w Biblii o krzyżowaniu swojego ja. Przepraszam. Naprawdę. Takiego czegoś nie ma. Krzyżowanie swojego ja. Jest krzyżowanie ciała, a to nie jest krzyżowanie ja. Krzyżowanie swojego ciała polega na tym, że my posiadaną wiedzę o krzyżu stosujemy na co dzień w życiu. Tak samo słowo, które mówi, bierz krzyż swój i chodź za mną, lub jeśli ktoś nie bierze krzyża swego i nie idzie za mną, nie może być uczniem moim. Nie odnosi się do tego, że ty masz cierpieć codziennie, że ty masz być załamany jak dach sołtysa. Rozumiesz, o czym ja mówię?
To nie o to chodzi. Słowo krzyż w Biblii, które jest użyte, to jest, to jest greckie słowo stavros. Stauros dokładnie. I ono oznacza słup zaostrzony na końcu, z których taki, z takich słupów była zrobiona palisada wokół miasta. To były stavros. Czyli było miasto i naokoło miasta wbijało się takie długie, zaostrzone pale, żeby wróg, który uderza na to miasto, nie mógł się wedrzeć do miasta. Czyli stavros, kilka, kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt stavros stanowiło palisadę oddzielającą owe miasto od nieprzychylnej rzeczywistości na zewnątrz. Słowo weź mój krzyż, które powiedział Jezus, oznacza, że za pomocą tego, co ja zrobiłem dla ciebie i co się stało w związku z tym z tobą, tak? Za pomocą tej wiedzy stosowanej na co dzień oddziel się od nieprzychylnego świata. Oddziel się. Ja dzisiaj jestem chrześcijaninem. Ja staję wśród ludzi i głoszę Ewangelię i mówię tak. Wiecie, ja mam, ja mam różne przypadki w życiu. Ludzie przychodzą i mówią, co myślisz, że jesteś taki święty? Ja mówię, oczywiście. Jak możesz? Na jednym spotkaniu kobieta zaczęła krzyczeć. Jak pan może? Pan zabił człowieka i pan nie ma wyrzutów sumienia. Ja mówię, nie mam. Bo dwa tysiące lat temu Jezus Chrystus, Boży Syn, umarł za mnie na krzyżu Golgoty. Wypłakałem swoje poczucie winy. Jestem niewinny. Niewinny. Jestem niewinny. Dzisiaj umieram, staję przed Bogiem i werdykt brzmi niewinny. Za pomocą krzyża oddzielony od tego świata, czyli święty, krótko powiedziawszy. Brać swój krzyż to znaczy stosować w praktyce to, co się tam wydarzyło. Kiedy siedziałem w ogrodach Getsemane, kiedy modliłem się, ja miałem świadomość, e, wtedy taka świadomość zaczęła do mnie przychodzić, co to się wydarzyło, ile Jezus dla nas zrobił. Kochani, my nie możemy tego nie doceniać. My nie możemy dzisiaj myśleć, że my musimy czekać wiele lat na to, że my się uświęcimy jakoś w ten nasz religijno, w, te, w tej religijnej mentalności. Ludzie na, na, na zewnątrz, tak, czekają na żywego Boga. Kto im powie? Aniołowie z nieba? Oni nie zajmują się głoszeniem Ewangelii, aniołowie w ogóle. Powiem wam więcej, Bóg się nie zajmuje głoszeniem Ewangelii w ogóle. Bóg się nie zajmuje takimi rzeczami. To Boży Kościół, wypełniony Bożym Duchem, jest oddelegowany przez Boga na ziemi. Rozumiecie? Jako Jego zbrojne ramię. Ale jeżeli te zbrojne ramię żyje w potępieniu, jeżeli te zbrojne ramię nie ma świadomości, co się stało w ich życiu, To nic się nie dzieje. Słuchajcie, diabeł niezmiernie boi się. Diabeł się nie boi tego, co się wydarzyło na krzyżu. Zrozumcie to, bo on nie może tego zatrzymać już. Diabeł się boi, żeby chrześcijanie nie zaskoczyli, o co chodzi. Jeżeli chrześcijanin zaskakuje, o co chodzi, to diabeł wie, że ma śmiertelnego wroga. Coś wam powiem. Dla diabła nie jest śmiertelnym wrogiem człowiek, który się nawrócił do Boga, a nie posiada zrozumienia krzyża, nie posiada zrozumienia mocy Bożego Ducha. To nie jest dla niego żaden problem. Diabeł takiego człowieka owija sobie wokół palca. Jeżeli nie poprzez jawny grzech, to poprzez potępienie. A list do Rzymian mówi nam wyraźnie, że nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie, prawda? W Biblii Gdańskiej jest rozszerzenie oryginału, że ci, nie ma dla, nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie i nie chodzą według ciała, lecz według ducha. Tak brzmi oryginał i pełna, e, pełna opcja. Czyli teraz, co to znaczy chodzić według ducha? To znaczy, że my przestaniemy się utożsamiać z naszymi naturalnymi możliwościami. Ja często słyszę e, od ludzi, wiesz, ale ja przecież taki jestem. Ja mówię, ale przecież narodziłeś się z Bożego Ducha. Jaki ty jesteś, powiedz mi. No wiesz, ale ja jestem do tego przyzwyczajony. Wiecie, ludzie są przyzwyczajeni do wszystkiego, nawet do ławek w kościele. Ktoś im usiądzie na ich miejscu, proszę ciebie, to cała bagno z nich wychodzi. Rozumiecie to? To jest szok. Ktoś ci podsiądzie w kościele, a w tobie się wszystko zatrzęsie. Ja tu siedziałem. Nie powiesz mu, bo to jest brzydko powiedzieć mu, ale w środku to czujesz. Kiedyś taki chłopaczek, nasz brat w Chrystusie, on pojechał na misję i był na tej misji i tam trochę zdziałał na tej misji, dzięki Bogu. I on potem przyjechał do rodzimego zboru i on się potem tak przechwalał bardzo, wiesz, jak, jak ja mocno jestem teraz w duchu ugruntowany. Mówi, słuchaj, co ja tam robiłem, nawet nie wiesz, nie? On nie wiedział, że czymś innym jest Boża moc, a czymś innym Boży owoc. To są dwie odrębne sprawy. Można być człowiekiem, przez którego potężnie działa Bóg, a owoc Bożego Ducha będzie bardzo niski poziom miał w nim, ale to jest nie, nie temat na dziś. Chodzi o to, że on się bardzo przechwalał przed takim starszym bratem. I ten brat tak go słuchał, słuchał i go strzelił w dziób. A tam się zrobił czerwony. To brat mu drugi raz. I mówi, widzisz, cały gnój z ciebie wyszedł. Jakie masz myśli o mnie teraz? Co myślisz o mnie teraz? O mnie. Rozumiecie, o czym mówię? Ale te przyzwyczajenia różne mogą być zlikwidowane poprzez krzyż. W kościele dużo ludzi uczymy, żeby nie byli przyzwyczajeni do niczego. Do niczego. W ogóle do niczego. Żeby nie byli przyzwyczajeni do sposobu ubierania się. Wiecie, ja czasami, ja mam w domu wszystko. Koloratkę, tałes żydowski, jarmułkę, rozumiesz, o co chodzi? Bo nie wiem, Bóg wie jedyny, gdzie mnie pośle, żebym głosił. Więc bez różnicy, czy ja stanę w koloratce, żeby głosić, czy ja będę stał, proszę ciebie, z akcentem żydowskim głosił pod synagogą, w ogóle mnie to nie interesuje. Jakkolwiek, żeby się rozchodziła Ewangelia. Ja nie mogę być przyzwyczajony do pewnego stylu, który mam. Ja mam różne style. Ja mam w domu od porwanych różowych spodni, żona mówi, że czterdzieści lat różowe spodnie sobie kupiłeś. Rozumiesz, przecież to jest nienormalne.
Gdzie, a, i też mam garnitur, bo różne rzeczy wymagają różnych sytuacji. Wśród Żydów bądź jak Żyd, wśród Greków jak Grek. Jak idziesz głosić bezdomnym, to się nie ubierzesz w koszulę, bo pomyślą, że jesteś prokuratorem, albo kuratorem, albo policjantem. Wtedy musisz się nie umyć pod pachami, usiąść z tymi chłopakami, proszę ciebie, i z nimi pogadać sobie, nie ogolić się. Nie jestem przyzwyczajony do pieśni jakichś. Bóg kocha każdą muzykę, od pieśni pielgrzyma po heavy metal. Ludzie nie rozumieją tego, mówią, heavy metal wymyślił diabeł. Diabeł nic nie wymyślił. Nigdy diabeł nic nie wymyślił. Diabeł zawsze coś ukradł. Diabeł nic nie tworzy. Jedynym twórcą jest Bóg. Diabeł nie wymyślił żadnego gatunku muzyki. Charles Finney, potężny Boży kaznodzieja. Wiecie, u Charlesa Finneya on jest szczególną postacią, dlatego że najwięcej osób, które on, którym on głosił, zostało potem w zborach. Wiecie, jaka jest dzisiaj e, mniej więcej, jak mówię, od trzech do ośmiu procent tym, którym głosisz, przychodzi do kościołów. U Charlesa Finneya zostawało czterdzieści procent. I Charles Finney kiedyś jak jakąś tam y, pieśń śpiewał, a miał do tego takie pragnienia, bo Charles Finney podsłuchiwał takie potupajki, y, które były w pijackich knajpach, a potem przerabiał je na chrześcijańskie piosenki, rozumiecie? I pewna siostra ortodoksyjna, która przyszła do niego na nabożeństwo, na nabożeństwie kiedyś mówi: bracie, ale czemu ty śpiewałeś taką pieśń? Przecież to jest taka piosenka, co, co, co melodia do niej, to tam jest z knajpy jakieś. A on był pełen, pełnym pokory człowiekiem i zapytał jej: siostro, y, no cóż, no chyba diabeł nie ma prawa do najpiękniejszej muzyki. Rozumiesz? My nie możemy być do niczego przyzwyczajeni. Krzyż, pozwólmy, aby krzyż uderzył całkowicie w nasze życie. W sferę grzechu, w sferę zła, w sferę dobra, w sferę przyzwyczajeń, w sferę naszych emocji, w sferę naszego myślenia, w sferę naszych upodobań kulinarnych. Naprawdę. Mirek Kulec mówi, jak kiedyś tam głosił gdzieś na, na nie w Tybecie, tylko gdzieś tam w, w Kaukazie, to mówi, zaprosiła go tam siostra taka do domu, biedna strasznie kobieta. I ona wyjęła mu, tak pomidora miała, takiego brzydkiego, pokroiła mu tego pomidora, Mirek siedzi, patrzy, ona jajko mu usmażyła, dała mu to jajko, taki włos tam w tym jajku leżał. Mirek mówi, ojej, jej, mówi, nie zjem, a Duch Święty mówi, jedz. Jedz, Mirek. Rozumiesz? Nie, ja... Krzyż uderza w życie człowieka. Można być luźnym, wolnym. Rozumiesz? Można być człowiekiem pozbawionym absolutnie starej osobowości. Można mieć osobowość Chrystusa. Można śpiewać. Ja śpiewam. Jak pierwszy kościół zakładaliśmy, ja powiedziałem, będę śpiewał do tej pory, dopóki ktoś nie będzie śpiewał. A nie jestem śpiewakiem najlepszym. Ja mogę śpiewać, ja mogę wielbić Boga, mnie guzik obchodzi, czy ludzie mówią, czy im się podoba, że ja śpiewam. Ja nie gram na gitarze, a ja, a ja na dwóch stronach sobie uwielbienie robię. Mnie jest bez różnicy.
Krzyż daje ci wolność. Wolność. Nie tylko od grzechu, ale od, od całego tego systemu. To jest piękne. To też pozwala tobie przyjmować od Boga wszystko, co Bóg dla ciebie ma. Ja przyjmuję od Boga wszystko, słuchajcie. Naprawdę. Biorę od Niego każdą rzecz. Nie zakładam e, kajdan doktrynalnych, mówię, o tak to nie można. Ja już takie różne rzeczy widziałem, można, nie można, słuchajcie, że się w głowie nie mieści. Są rzeczy, że zastanawiasz się, czy to na pewno działa Bóg, tylko potem patrzysz na efekt, mówisz, no faktycznie Bóg. No faktycznie Bóg. Ja wczoraj opowiadałem świadectwo, moja żona jak była, była chora, to bracia i siostry, którzy mieli dobre chęci, dobre chęci. Ja naprawdę szanuję ich i oni mieli wspaniałe chęci, żeby kłaść na nią ręce i się modlić o jej uzdrowienie, tak? I oni tak robili. Wszystkie włosy by jej wyszły od tego kładzenia rąk, nic by się nie stało. A to potem jej księgę Hioba zaczęli cytować. Rozumiecie, jakie to są jazdy? Ktoś nie jest uzdrowiony, to mu się czytuje księgę Hioba, mówi, pewnie Bóg coś tam chce u ciebie zrobić przez tą chorobę. Ja nieraz pytam rodziców na, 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 na moich głoszeniach, mówię, jak masz dziecko, to czy ty dałbyś im raka albo padaczkę na jakiś czas, żeby ich czegoś nauczyć? Wiesz, to ja mam dwoje dzieci, w życiu bym nie dał im nowotworu, na przykład mojej Sarze, jako ojciec. A pożyj se z nowotworem, niech trochę zeżre twoje ciało przez dwadzieścia lat, za dwadzieścia lat cię uzdrowię. <laughs> Nieprawda. Ale kiedy podszedł prorok do mojej żony i powiedział do niej, wiesz co siostro, nie wiem, czy to jest z Boga, czy nie, rozważ, ale chyba powinnaś wziąć słoik musztardy, wrzucić do wanny, zanurzyć się trzy razy, będziesz zdrowa. Ja się nie odzywałem, jak to słyszałem. Patrzę wieczorem, moja żona idzie ze słoikiem sarepskiej. Proszę ciebie, w domu ciche dni były, a moja żona wrzuciła ten słoik sarepskiej, zanurzyła się, wyszła i nie było choroby. Z Boga czy z diabła ciekawe? Widzicie, bo przedziwne, z diabła pewnie. No to pewnie z diabła. Diabeł ją uzdrowił. Diabeł ją uzdrowił, do tej pory jest zdrowa. Się dobrze ma, ale narobiła w piekle roboty, nie? Ale zrobiła diabłu, zdrowa jest i szczęśliwa i Boga chwali za to. Ro- zobaczcie, krzyż musi zmienić nasze myślenie. Całkowicie. Kiedy będziemy czytać Biblię, przynośmy Bogu nasze zrozumienie i powiedzmy: Ojcze, ja chcę, aby moc Twojego krzyża, krzyża Golgoty, krzyża, z którym razem z Chrystusem zostałem ukrzyżowany, działała w każdej sferze mojego życia. W każdej sferze. W sferze grzechu, w sferze zrozumienia, w sferze odczuć, w sferze finansów.
Róbcie to. Bo Bóg chce, żebyśmy byli Jego zbrojnym ramieniem. Bo Bóg chce, żebyś wyszedł do tych ludzi tutaj, do swoich sąsiadów. Wiesz, nie każdy jest powołany, żeby iść i głosić do, do, do setek ludzi. Nie każdy tak ma. To nie o to chodzi, bo są różne powołania, różne dary łaski. Jeden w ogóle nie jest powołany do tego, żeby iść i głosić publicznie. Ale na przykład jest powołany, żeby założyć biznes i zacząć na to łożyć pieniądze może. Nie zastanawiaj się, czy dziesięcina jest nowo biblijna, czy nie biblijna, czy tam, czy tam się oddaje brutto, czy netto. Rozumiesz, bo to jest diabła te wszystkie rozważania. Dziesięcina. W ogóle nie ma dziesięciny, teraz jest stocina. sto procent twoich dochodów należy do Pana. I nie to, że przynosisz i, i tam, wiesz, dasz pastorowi z łaski. Nie. sto procent. I mówisz, Panie, co sobie zostawić mogę? Się teraz pyta w epoce Nowego Testamentu. Bo skoro życie należy twoje do Pana, tak? To i twój portfel należy, chociaż jak Luter powiedział, on się ostatni nawraca. Jeżeli będziesz stosował krzyż w swoim życiu, będziesz zwycięzcą, po pierwsze w swoim życiu osobistym, tak? A po drugie staniesz się błogosławieństwem dla ludzi. Błogosławieństwem. Tam jest, tu jest napisane w szesnastym rozdziale Ewangelii Marka, że na chorych ręce kłaść będą, oni wyzdrowieją. Jak mało ludzi wychodzi na ulicę i chce kłaść ręce na ludzi. Dlaczego? Nie iść do sąsiadki, która ma grypę, powiedzieć: przepraszam, czy pozwoli pani, że położę na panią ręce, Bóg panią uzdrowi. Ale żeby tak powiedzieć, tak? To trzeba w to wierzyć. A żeby wierzyć, tak? To trzeba być martwym dla całego systemu niewiary, który jest wokół. Diabeł mnie wielokrotnie, kiedyś byliśmy na takim dużym spotkaniu i przed spotkaniem Duch Święty tutaj mówi: słuchaj, jest kobieta, co ją chcę uzdrowić teraz, y, którą ją, ją w tej chwili uzdrawiam y, z, z, z nowotworu na jajniku. I powiedz teraz o tym, zanim rozpoczniesz spotkanie. Ja sobie mówię, powiem, a okaże się, że to kłamstwo, tak? I że w ogóle nie ma takiej kobiety na sali, już mnie nikt nie będzie chciał słuchać dzisiaj. Ale nie mogłem tam wyjść, ja klęczałem, modliłem się i, i ja wyszedłem, mówię, teraz cię Bóg uzdrawia z choroby tego jajnika, wyjdź i podziękuj za to, bo ona wybiegła, wystrzeliła ta kobieta. Ona potem powiedziała, że ona tutaj po to szła dzisiaj. Mówi, ja wiedziałam, ja wiedziałam, ja wiedziałam. Widzisz, krzyż jest sprawcą śmierci. Nie gloryfikujmy krzyża, stosujmy go. Tak jak się nie gloryfikuje kombinerek, rozumiecie? Nie gloryfikuje się kluczy, śrubokrętów. Dary duchowe, niektórzy myślą, że dary duchowe, o, mam dary duchowe, językami mówię. Ja mówię, dobrze, mówisz językami chwały, co ci to daje, że mówisz językami? Bo my na przykład uczymy ludzi w kościele, żeby non-stop się modlili innymi językami, żeby w nocy wstawali. Ja mówię, kładziesz się spać o jedenastej, o trzeciej pobudka, od trzeciej do czwartej modlitwa innymi językami, a potem do pracy.
Nie rozumiesz? Wszędzie módl się innymi językami. Cały czas, cały czas, cały czas. Buduj swojego ducha, buduj swojego ducha. To jest narzędzie. To nie jest medal na szyi. Korony są dla nas w niebie. Kiedy się dostaniemy, jak tam pójdziemy. Prorokowanie, wykładanie i tak dalej, języ- języku, to są narzędzia. Krzyż jest narzędziem. Zastosujmy krzyż. To jest moja wielka prośba dla was, ponieważ zastosowanie krzyża Golgoty w swoim życiu doprowadzi nas do tego, że będziemy błogosławieństwem dla tego świata. Że będziemy odważnie tam szli, z podniesioną głową, nikogo się nie wstydząc, nie siedząc jak mysz pod miotłą i mówiąc, jestem chrześcijaninem.